No dobra, witam po raz kolejny dzisiaj, po kilku godzinach walki, dość trudnej walki. Poza tym, jak już wszystko miałem gotowe niemalże, to niestety po aktualizacjach ściągniętych, które chłopaki robili, coś się rozjechało i pięć godzin mojej pracy poszło, że tak powiem, won. Na szczęście już znałem sposób, więc w ciągu godziny zdążyłem naprawić te błędy. No i co teraz mamy? Jak widzicie, już trochę mapa się zmieniła. Tutaj chłopaki cały czas pracują. Parę rzeczy się zmieniło. Odpalmy grę. To, co było, to tryb budowania, to pamiętacie. Tylko teraz, w odróżnieniu do poprzedniego trybu, w ten sposób nie usuwamy pól. Tak naprawdę możemy tylko budować. Ok. Doszło kilka nowych opcji. Przenieś pole, wiadomo. Oranie pola, wiadomo. Jest nowa opcja zasiej. Wybieramy jaką roślinkę. I tutaj na przykład nie damy rady zasiać, bo pola są niezaorane. Ale tu, jak widzicie, w prosty sposób zasadziliśmy roślinki. Zakończymy operację. Możemy dokończyć. Widzicie, wszystko działa tak jak powinno. Roślinki się stają dzieckiem pola, co daje też możliwość po naciśnięciu, po zakończeniu operacji, przenosić pole razem z obiektem na nim umieszczonym. Kolejną opcją, jaka została dodana, to jest usuwanie pola. Możemy teraz nacisnąć usuń pole i wybrać sobie na przykład, że T. Jeszcze spróbuję zrobić na klika. W każdym razie można usunąć jedno pole, nie chciałem robić tego masowo. Raczej będzie usuń pole, które, okienko, czy sprzedać i tak dalej. To było zamierzone działanie. Spróbuję jeszcze popróbować inne sposoby, żeby na przykład było naciśnięcie i usuń pole i tyle. Tak by było najlepiej, ale jeszcze mam z tym drobny problem. Ale popracuję. Dzięki.